Witam widzowie w odcinku trochę openingowym, no trochę, tylko będziemy otwierać. Otwieramy dzisiaj trzydzieści dziewięć kapsułek, niestety brakło mi troszkę pieniędzy na czterdzieści. I dzisiaj otwieramy piętnaście kandydatów, piętnaście legend i dziewięć pretendentów, więc zacznijmy sobie może od tych dziewięciu pretendentów. Z tego, co chciałbym dropnąć, przede wszystkim Apex, Gamer Legion, Pain. No, tu są, tu są, tu fajne rzeczy. Oczywiście e, podczas tego Majora, no otwierałem już trochę, e, trochę już e, kapsułek i powiem wam szczerze, w ciągu około dwustu pięćdziesięciu, o mój Boże, właśnie miałem mówić o goldach. <laughs> Jaki fart. W ciągu właśnie dwustu, około dwustu pięćdziesięciu, może troszkę więcej kapsułek trafiłem dwa goldy, no i teraz w drugiej trafiłem <laughs> Apex Gold. E, <laughs> trochę farta w tym jest, więc tak naprawdę wszystko to, co najprawdopodobniej dropniemy, e, będziemy już na plusie <laughs> dosyć dużym. Znaczy ten Apex Gold będzie kosztował pewnie coś około czterdzieści złotych, więc tyle, ile tak naprawdę wydałem na to. E, ale jak coś jeszcze dropniemy, to już będzie hit. To już będzie hit. O, miał być odcinek y, typowo, o mój Boże, ale fart. Miał być typowo odcinek e, inwestycyjny, w sensie przeglądu moich inwestycji, ale stwierdziłem, że zrobimy taki luźniejszy odcinek e, openingowy. No, powiem wam, trochę fart jest, już nie ukrywam, już jesteśmy na pewno na plusie. Mm, o mój... Ja pierdzielę. <laughs> Nie wierzę w to. Co to jest? Co to jest za fart? Czego dziewięć... Co to jest? dziewięć kapsułek, złoto i dwa... dwa T? Dwa holo? Ja pie... Jaki fart, naprawdę widzowie. Mam takiego farta. Ja już jestem... Szczerze, otwierając kapsułki, ja już jestem na lekkim plusie tej kapsułki, więc dla mnie to jest fenomen. Mam jeszcze trzydzieści kapsułek. Obstawiam, nic nie trafimy. Z tej kapsułki chciałbym trafić Furię. Furia jest bardzo ładną naklejką. Osobiście uważam, że to jest to najładniejsza naklejka z, z właśnie tego Majora. W sensie, no patrząc tutaj, no bo ona troszkę ma takie dziwne kolorki, ale jest fajna, fajna jest. I Navi, Navi mi się bardzo podoba z tego. Oczywiście jest jeszcze drużynka, e, polska drużynka, czekajcie. Polska drużynka, Nine. Fajnie by było trafić Nine. Ja pierdzielę. <laughs> Co się stało w ogóle? Jaki fart? Jaki fart? Pain, Pain, Monte. <laughs> Jaki fart. Okej, nine możemy trafiać. Nine <laughs> możemy trafiać. Powiem wam szczerze, no jest fart, jest niemiłosierny fart. Jeśli oczywiście <laughs> chcecie kolejny odcinek, oglądając mojego troszkę farta, to zapraszam do <laughs> komentowania, czy chcecie kolejny odcinek. Okej, Navi. Yy, Fnatic, przepraszam, Fnatic. Fnatic około złoty chyba dwadzieścia, więc on zwraca jedną jedną kapsułkę tak naprawdę. Yy, wszystkie te papiery, wszystko to wrzucam do, do jakiegoś kontenera i niech to siedzi dwa trzy lata. A, niech se to tam siedzi, bo to i tak nie będzie praktycznie nic warte. Yy, wszystkie rzeczy, które raczej, raczej teraz dropłem, sprzedam, ponieważ nie widzę zbytnio sensu trzymać tego teraz. Ja mam swoją opinię o Paryżu. Uważam, że Paryż, Paryż jest troszkę, troszkę drogi. Jest to ciekawe dosyć, bo może być tak, że po czasie on, on po prostu albo stanieje, ale może być też tak, że zdrożeje strasznie. Okej, nine nine w brokacie jest bardzo fajną naklejką, dwa złote ponad kosztuje. Oczywiście ją zostawimy sobie. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? No, Blastów nie chcemy dropić. Blast to jest w ogóle najbrzydsza naklejka, uważam. Z tego <laughs> wszystkiego. Powiem wam szczerze, no nie, niemiłosierny fart, no ale widzicie, no mieliśmy farta na początku i, i teraz przez, przez najbliższe piętnaście kapsułek nie trafiliśmy nic. E, oprócz tego nine i, i, i Fnatic <clears throat> w brokacie, no ale to nine i Fnatic zwracają już nam trzy około pojemniki, więc jest ok. Blast Premier, ja pierdzielę, brokatowy, jest tak brzydką naklejką, że to jest hit, naprawdę. On w holo jest brzydki, a co dopiero w, w czymś innym. Dobra, no nic, niestety nic nie trafiliśmy. A, została nam jeszcze jedna kapsułka, okej. No zobaczymy, zobaczymy. Może coś ciekawego jeszcze trafimy. I, i, Into the Breach, okej, Into the Breach. Mm, no w brokacie, bo w ogóle w brokacie jest bardzo ładną naklejką Into the Breach. Uważam, że jest troszkę też niedocenioną naklejką pod względem inwestycyjnym. No tutaj powiem wam szczerze, <clears throat> jeśli chodzi o tą kapsułkę, ta kapsułka ma wady i zalety. Przede wszystkim wadą, jak i zaletą jest to, bo na początku powiedzmy wady tej kapsułki. Przede wszystkim wadą jest to, że jest tak N C, Greyhound, znaczy pod względem cenowym, nie mówię tutaj o pod względem y, y, to jakby, y, wiecie, drużynowym. No mamy tu The Mongols, który jest strasznie tanią naklejką, y, Greyhound, N C, z tego co pamiętam chyba jeszcze Complexity jest dosyć tanie, ale już nie jestem pewien, ale mus-, musimy powiedzieć, że tu MOUZ jest najdroższe. Yy, No mouse, mouse ma swoją cenę. Mm, troszkę kosztuje. Ja osobiście wydałem na ten opening czterdzieści ziko i osobiście uważam, że jest to dobry, dobry wydatek. Nie jestem jakoś <laughs> zbytnio dużo stratny na tym openingu. Um, wręcz bym powiedział, że zarobiony. Zresztą podsumuję wam to tak naprawdę w montażu. Zobaczycie cenę, ile kosztuje dana naklejka. W sensie, no nie każdą, tylko te najbardziej... Aha, to nieźle. Najbardziej oczywiście... Yy, najbardziej warte, czyli te, co dropły na początku, te trzy. Nie będę innych wystawiał, ani brokatowych, ani nic, tylko holo i goldy. Um, no, no fart, farta <laughs> trzeba dosyć mieć. Ciekawe, ile to będzie łącznie. Stówka może? Może osiemdziesiąt? Tak bym obstawiał. Pain dwadzieścia pewnie, Apex. Przepraszam, Pain dropnąłem, co jeszcze dropnąłem? Jeszcze dropnąłem <laughs> jednego, już nawet nie pamiętam. Co ja dropnąłem? Pain Monte. Monte chyba dwie dychy też kosztuje. A Pain chyba też dwie dychy. Apex pewnie z czterdzieści. No. Jest to jakiś zarobek, nie ukrywam. Jakby coś nam jeszcze dropnęło, to już w ogóle by był hit, ale widzę, że nic się nie zapowiada, czyli w tamtych dziewięciu y, mieliśmy farta, w tych, w tych nie mamy już farta. No ale musi być równowaga w świecie, ktoś zarabia, ktoś traci, tak? No, zwykle to jest tak, że zarabia Gaben, my tracimy. <laughs> Ale widocznie zdarza się raz na raz na raz na sto openingów jakiś fartowny, bo tyle ile ja otwierałem w tej grze rzeczy, w sensie pojemników takich właśnie majorowych, to o, pewnie po pięćset podejdzie. Nie jest to jakoś giga, giga dużo, no ale to jest... Uuu, Complexity chciałem dropnąć. Jest to troszkę pieniędzy. Dziwne, że na mouse w ogóle nie dropnęło. O, no, mouse by mogło dropnąć, ale nie ten blast, ten blast, mm, ten blast nie. Ostatnia, zobaczymy, zobaczymy. I coś nam leci. Greyhound. Mm. No nic, co mogę powiedzieć? Podsumuj, podsumujmy ten nasz superowny, superancki opening. Yy, tu mamy jakieś... Tu łącznie będzie złoty pięćdziesiąt, może dwa, trzy, cztery ziko. No, tutaj nie liczę tych, bo to jest nic nie warte. No, tu macie, tu mam pięknego oczywiście Negewa z czterema najlepszymi naklejkami w tej grze. A, i w sumie, w sumie wrzucę sobie, a to po odcinku wrzucę i pokażę wam też inwestycje wszystkie moje w kolejnym odcinku. No i widzowie, zostawiajcie lajki, subskrypcje, komentarze, czy chcecie kolejny odcinek z openingu, bo planuję, chciałbym jeszcze nagrać taki jeden odcineczek, więc jeśli tam będziecie chcieli, to piszcie w komentarzu. Przed właśnie końcem promocji, bo właśnie nie wiem, czy dzisiaj będzie koniec promocji w nocy, jest trzydziestego sierpnia i może być tak, że może to być już właśnie ostatni dzień promocji i, no i w nocy nam wyłączą, wyłączą nam właśnie w nocy możliwość openingu, więc jeśli to widzicie, wy to widzicie w czwartek, a ja to nagrywam w środę wieczorem, więc ten opening jest w środę wieczorem.
Ach, mam nadzieję, widzowie, że dobrze się bawiliście oglądając ten odcinek. No i to tyle. Na razie, cześć i pa.